Dobra, ładujemy komentarze. I zwycięzcą giveawaya na słońce, bronie Legacy, I T P i T D zostaje...
Leci laser.
Repker, co jest? Repker...
Ale no to losuj jeszcze raz.
Repker wygrał. Dobra, X D. Repker to mój kolega, jak coś, no on chyba nie może wygrać. Dobra, to jeszcze raz. Zwycięzcą zostaje...
Nie może wygrać.
Hubix. Ty, to wczoraj gościu z live'a, co przyszedł od ciebie. Czekaj, dobra, teraz musimy zobaczyć, czy ma publiczne komy.
A, no dobra.
Mm, kanały.
Tak, Xavier, dam broń.
Dobra, i patrzymy. Czy na pewno...
Nie, no tu ja z tobą nie wiem, się z tobą nie da zrobić tego.
Reaktor musi być, no.
Jezu, ile on ma subów. Da się to jakoś szybciej wyszukać? O, dobra, jestem ja. A no to on przyszedł od ciebie, Lechi, więc raczej ciebie też ma. Chwila. Bo jestem ślepy. Więc jak coś, to mi mówcie. Ty. Lechi, jaki ty masz awatar?
Jeszcze ten sam.
A, ten sam, dobra.
Agario. <laughs>
A, jesteś, dobra. Ma oba subskrypcje, więc Ubix, odezwij się do mnie. Ja ci tam napiszę na privie i w ogóle, więc... Wygrałeś, no.